Na takie lokalne podtopienia w związku z ilością opadów południe Polski jest, jest bardziej narażone, czyli Podkarpacie i, i, i Małopolska. Natomiast, natomiast ponieważ zabudowujemy powierzchnię również w Warszawie, w Bydgoszczy, w Toruniu, no to tam też ta woda ma problem, żeby znaleźć sobie właściwe dla siebie miejsce, czyli po prostu wsiąknąć i dostać się do wód gruntowych. Ostatnie prognozy tego Międzynarodowego Panelu do Spraw Klimatu mówią o tym, że w Polsce również wzrośnie ilość opadów, szczególnie w okresie zimowym i wczesnowiosennym, ale opady generalnie będą dużo bardziej gwałtowne, czyli będziemy mieli krótkotrwałe deszcze nawalne, które powodują gwałtowne przybory wody, czy też gwałtowne spływy powierzchniowe. No ta woda gdzieś, gdzieś w końcu musi wylądować, no często ląduje w naszych domach. W każdym miejscu powinniśmy się starać, żeby, żeby, żeby ta woda wsiąkała, czy, czy, czy też gromadziła się tam, tam, gdzie spada, a nie dać jej odpłynąć. I ja bym powiedział tak, że jest kilka rzeczy, które w Polsce powinno się zrobić już, prawda? Bo mówimy też, że potrzebna jest taka długo, długofalowa polityka e, e, zarządzania ryzykiem powodziowym. Natomiast na już wydaje mi się, że można zrobić kilka rzeczy. To jest na przykład analiza obwałowań. Są w dalszym ciągu obwałowania, które e, ni-, niczego nie chronią poza polem buraków e, e, i w związku z tym te obwałowania trzeba by było rozebrać albo przynajmniej odsunąć od rzeki. To się, to się dzieje w, na arenie na bardzo dużą skalę. W Polsce mamy pierwszy przykład taki nad Odrą, e, gdzie odsuwane są obwałowania w okolicach Domaszkowa i Tarchalic. To jest jedna rzecz. Druga, druga rzecz to jest ocena wszystkich inwestycji, które się toczą i które są planowane, e, jak one wpływają na, e, na zagrożenie powodziowe. No bo mamy budowę dróg, no nikt, nikt nie liczy tego, że z tych dróg e, ta woda gdzieś musi spłynąć. I mamy potem takie sytuacje, że woda z budowanej autostrady czy drogi ekspresowej spływa do małej rzeczki i, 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 i wieś, która nigdy nie była zalewana, nagle jest zalewana, bo, bo, bo przychodzi woda od tej autostrady. Więc wszystkie tego typu inwestycje muszą być przeanalizowane pod kątem właśnie wpływania na, na ryzyko powodziowe.